Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Wielu z Was pisało pod komentarzami, co dzieje się dalej ze świeżym zakupem, już nie takim świeżym, bo samochód u nas stoi gdzieś około pół roku.
Więcej.
Więcej niż pół roku? Tutaj Sebastian mówi, że więcej. I też Sebastian tutaj był od samego początku chyba pierwszą osobą, która weryfikowała ten samochód. I może Sebastian powiesz tak pokrótce, jak do nas samochód trafił i co się działo?
Samochód trafił zaraz po zakupie, bo właściciel nie był pewny, czy ta skrzynia w tym aucie do końca dobrze pracuje, miał wątpliwości co do tego. Chciał sobie sprawdzić ten samochód, niestety po zakupie, nie przed zakupem. W trakcie oględzin wyszło, że coś może być nie tak nie z skrzynią, ale z silnikiem, bo widać było nowe śruby na misce, więc ja podejrzewałem, że mogły tu zostać podmienione panewki, że z silnikiem było coś nie tak. Jak się później okazało, tydzień po tej weryfikacji tego zadzwonił do nas właściciel tego samochodu, że silnik zaczął dziwnie wydawać dziwne odgłosy, dziwnie chodzić.
Tak, i to było takie klepanie dosyć specyficzne. I tutaj właściciel wezwał rzeczoznawcę, tak żebyśmy przy rzeczoznawcy mogli rozkręcić ten silnik, żeby mógł zweryfikować, co tam się dzieje. I tutaj cała procedura opisywania samochodu, sprawdzenie, rozkręcanie, wjeżdżanie kamerką w cylindry. I co rzeczoznawca stwierdził?
Że rzeczywiście mogła być jakaś ingerencja, no, że silnik jest uszkodzony, najprawdopodobniej stuka panewka. Sporządził do tego opis, przekazał go właścicielowi samochodu. Właściciel samochodu udało mu się skontaktować ze sprzedawcą, który mu sprzedał ten samochód po jakimś tam czasie, bo nie było to takie proste. No ale w skrócie mówiąc, ten sprzedający stwierdził, że mało go to interesuje, jak teraz to wygląda, co się dzieje, że on nic nie robił z tym silnikiem i powinno być wszystko ok, a teraz to już sprawa tego, kto kupił ten samochód, a nie jego.
A tutaj dodamy jeszcze, że jak tutaj ten rzeczoznawca wjeżdżał kamerką w cylindry, to powiedział, że według niego silnik nawet może się nie nadawać do remontu, bo jest tak od wewnątrz zniszczony. Tam było na którymś wcześniejszym filmie około pół roku temu, jak to wszystko wyglądało, co wyszło. I teraz taki film, bo tak, auto stoi ponad pół roku u nas, kontaktu z właścicielem nie mamy żadnego, tyle co miesiąc po ocenie tego biegłego tutaj miałem kontakt, to właściciel powiedział, że zmienił sobie prawnika, bo tamten pierwszy prawnik nic nie wskórał, zmienił na drugiego i od tamtej pory kontakt z właścicielem się urwał. I tak, u nas ten samochód stoi na parkingu, tak? Tutaj powiedziałem, że może do miesiąca postać.
miał się kontaktować. Nie ma tutaj odzewu. Co dalej się z samochodem dzieje, sprawą, nie wiem. Jedyne co wiemy, to na pewno, że ten samochód tutaj dokładnie niszczeje, bo tak, tutaj jak popatrzycie, opony stoją w jednym miejscu nieruszane.
Wrasta powoli w ziemię, w krajobraz.
Tarcze hamulcowe wyglądają tak, jak tutaj widzicie, no nie były ruszane, całą zimę tutaj przestał. Właściciel się nie odezwał, nie wziął z niego. Tutaj tak Sebastian mówi, widzicie, że opony wyrastają. Ile ten samochód kosztował, pamiętasz?
Między 80 a 100 tysięcy, coś takiego. 80 parę tysięcy. On dokładnie nie powiedział, ale powiedział, że koło 100 tysięcy
Tak, około...
kosztował go ten samochód.
Tak, i to miał być wymarzony samochód, który miał jeździć, natomiast tak jak widzicie, tutaj samochód niestety, ale stoi. My nie mamy kontaktu z właścicielem, postaram się jeszcze nawiązywać jakiś kontakt, chociażby żeby zabrał ten samochód, tak, bo no też jak stoi nam koło warsztatu taki samochód, teraz się zbliża okres letni, tego auta nie ma jak zabezpieczyć chociażby przed gradem, więc myślę, że tutaj byłoby rozsądne, jeżeli właściciel by sobie taki samochód zabrał. I tutaj ku przestrodze, bo to coraz więcej ludzi dzwoni do nas, że szukają samochodów, na co zwrócić uwagę, jak sprawdzić. Nieraz ktoś nie chce wziąć kogoś, jakiegoś specjalisty, któremu sprawdzi taki samochód. Wiele osób lubi ryzyko i kupić na własną rękę tak zwany samochód. I tak jak tutaj widzicie, może się tak to skończyć, że około 100 tysięcy leży zamrożonych i myślę, że wartość tego samochodu, żeby teraz go uruchomić, żeby naprawić te hamulce, silnik i inne elementy, żeby to zaczęło jeździć, myślę, że
W tym momencie to jest już jakby, no nie wiem, 30, 40, nie, 30% wartości tego, co dał, żeby to teraz uruchomić i żeby to doprowadzić do ładu.
około...
Myślę, że 70% wyparowało w powietrze wartości tego auta przez ten okres.
Tak, bo jak patrzyliśmy, to sam silnik kosztuje w granicach 30 tysięcy, tak? Plus hamulce, plus inne elementy, plus to wszystko stało, jak sprężyny, jak zawieszenie, jak przewody jakieś, jak układ paliwowy, który był nieużywany. No myślę, że tak tutaj Sebastian mówi, że 70% wartości auta poszło w powietrze. Piszcie w komentarzach, czy też często zdarzają Wam się takie sytuacje, jak z takimi sytuacjami walczyć i jak unikać, jak zminimalizować ryzyko kupienia trefnego samochodu. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć!